Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, <clears throat> dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące piętnastego. Dzisiaj kilka słów na temat wyjścia ze schematu, wyjścia z pętli. Pamiętam o lata, lata temu, gdy uczyłem się informatyki, kiedy jeszcze informatyka była czymś takim zupełnie nowym, to lata siedemdziesiąte, to mm, kiedy uczyliśmy się programowania, to mówiło się, jeżeli coś się miało wielokrotnie powtarzać, że trzeba to zapętlić, prawda? Tworzyło się taką pętlę, prawda? Pisało się taki wzór na tą pętlę i, i ta, ta sytuacja ciągle wracała do punktu wyjścia, ciągle identycznie przebiegała. Cały czas, cały czas, cały czas. I my w naszym życiu mamy takie pętle. Mamy takie schematy, mamy ich multum. I tak naprawdę cały nasz program, według którego tworzą się nasze myśli, bo nasze myśli tworzą się na bazie programu, jaki mamy, prawda? A potem z kolei myśli wpływają na nasze nastawienie, prawda? Bo w zależności od tego, jak, czym, jak, jak są zabarwione, czy są to myśli nadziei, możliwości, szans i, i, i tego, że mogę wiele zrobić i zmienić, czy raczej są to myśli, że nie dam rady, a wszystko przeciwko mnie, a nie da się, prawda, wszyscy już są, nikt nie chce. <laughs> Więc od tego zależy jakby kolejny krok, ale mm, jednym z najważniejszych elementów tej pracy nad sobą, tym, co potrzebujemy jakby wykonać, żeby wyjść z tych schematów, wyjść z tych pętli, to po prostu najpierw je zaobserwować. Zastanów się, kiedy budujesz biznes, w których momentach, um, jak wygląda na przykład sytuacja, kiedy dzwonisz do ludzi. Dzwonisz, wykonujesz trochę telefonu, w którym momencie przerywasz to dzwonienie? Kiedy stwierdzasz, że już się nadzwoniłeś, prawda? Kiedy zaczynasz budować grupę, zaczynasz spotykać się z ludźmi, zwróć uwagę, w którym momencie się to wszystko zatrzymuje. Kiedy zatrzymuje się to budowanie tego zespołu? Zwróć uwagę na przykład na to, kiedy pracujesz z kimś, wprowadzasz kogoś, zwróć uwagę na sposób swojego postępowania. Gdzie, gdzie pojawia się ten moment, kiedy naraz z bardzo dobrej relacji, którą, którą gdzieś tam zaczynaliście mieć, tworzy się jakaś taka chłodniejsza relacja. Oczywiście bardzo często myślimy, że to wina drugiej strony, że to, że to osoba sprawiła, że osoba czegoś nie dotrzymała, nie dopilnowała, ale my prawdopodobnie posługujemy się, nieprawdopodobnie, na, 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 na pewno, posługujemy się pewnym schematem. Schematem, który jeżeli się powtarza, jeżeli widzisz, że takie sytuacje są nagminne, jest ich wiele różnych, no tutaj można by wymieniać multum związanych z biznesem sytuacji, I one się powtarzają, regularnie się powtarzają. Masz taki wynik biznesu, jaki masz dzisiaj, prawda? Jest to wynik właśnie tych schematów, tych pętli, tych pętli, tego, tego powrotu do tego samego, nawet mimo innego początku wielokrotnie, to jednak powrotu dokładnie w to samo miejsce, dokładnie w ten sam sposób postępowania. Dlatego zachęcam Cię dzisiaj do tego, żeby w swoim programie, który masz, a będziemy mówić na kolejnych Geekowych Szlakach o wielu ważnych rzeczach, o programowaniu też, też, bo to przecież w ogóle to podstawa, totalnie podstawa. Więc zastanów się, w jakich schematach tkwisz związanych z biznesem. One pochodzą z dzieciństwa, one pochodzą z przekazu rodziców, one pochodzą z lat szkolnych, od kolegów, otoczenia, z kultury, w której żyjemy. To wszystko tam ma fundamenty swoje oczywiście. Ale zastanów się, jak to wygląda, bo można to jakby prześledzić z zewnątrz, spróbować spojrzeć na siebie z zewnątrz, czyli pomyśleć, jak to wygląda, co robię, jaki mam rezultat, jak było, nie wiem, z poprzednią osobą, czy z poprzednią grupą, jak było wcześniej, jak było wcześniej. I jestem w stanie rozczytać ten schemat, jestem w stanie zwrócić, zobaczyć wówczas, że rzeczywiście pewne rzeczy się powtarzają i pewne rzeczy mają naprawdę dokładnie ten sam wynik. No tak funkcjonujemy, tak działamy, tak my ludzie działamy. Uczymy się pewnego sposobu postępowania i potem go powtarzamy bardzo często e, machinalnie, nawet wielokrotnie nie za bardzo myśląc o tym, że my dokładnie powtarzamy schemat, który już kilkadziesiąt razy, czy kilkaset, czy kilka, czy kilkanaście razy nas zawiódł, ale my go powtarzamy. Zastanów się nad tym, przemyśl to. To naprawdę bardzo, bardzo ważna sprawa, bardzo, bardzo ważna. Tyle na dzisiaj, do jutra. Hej.